Tak, witam Was bardzo serdecznie. Przyjechałem, udało mi się zdążyć. Bałem się po prostu, że spotka mnie burza. Bo patrzyłem na mapę w internecie i była dość blisko. No i po prostu tak mega szybko jechałem. Nawet widziałem perełkę i perły. I tak akurat przyspieszałem w tym momencie, to było na Popiela. No i tak trochę, no musiałem przyspieszyć. Normalnie to jeżdżę tak sobie na luzie, tak spokojnie. Ale jak już wjechałem na ulicę i jechałem Popiela, to bardzo zacząłem przyspieszać. Normalnie to po prostu wolałbym dłużej, wolniej sobie przejechać obok takich perełek. Ale takie perły to po prostu ludzie mają bardzo wielu sobowtórów, wiecie, i po prostu jak się jeszcze widzi perełkę i sobowtóra perełki, to po prostu wiecie, no tak kiepsko jest szybko przejeżdżać. Wolałbym wolniej przejechać. Natomiast tutaj właśnie jest chwilowy taki mały bałagan, bo tak położyłem to tak szybko i wyruszyłem po takie materiały jak trimmer, który pokazywałem, i jeszcze parę rzeczy. No to kochani, chciałem się tym z wami podzielić. Dobrze, że przed burzą zdążyłem, bo trochę pokropywało, jak jechałem parę razy i się bardziej wtedy zacząłem bać. No. Ale pewnie będzie wyładowanie atmosferyczne, tak jak zapowiadałem, około 12 pewnie. No. No dobra, to tym się chciałem z wami podzielić po prostu. To jest zielona noc. O. To jest zielona noc, bo jutro będę wieczorem pewnie już wracał. Jutro przypuszczalnie po niedzieli, ale podejrzewam, że raczej jutro. <clears throat> Dlatego muszę się tak bardziej trochę postarać z tym tematem. Jest ok. Dobrze idzie. O, może pokażę trochę tego tematu.
Tutaj jest taka pracownia. Taka mikroprasownia. Tyle zrobiłem. No i musiałem sobie przerwać też, wiecie, bo się mi zużyły szczotki w diaksie. Przeciąłem taki kątownik. O. No i tu już będę musiał użyć, nie wiem, szczotki drucianej, papieru ściernego, nie wiem, może się uda te białe stegować, żeby było takie ładne. No i tak to wygląda. To jest taki miejsce pracy, taki warsztacik mikro. <clears throat> Taka fajna pamiątka będzie z tego filmu. No dobra, i tak, kochani, sobie przerwałem, bo po prostu no, szczotki wysiadły w tym diaksie. To jest szlifierka kątowa. O. Tu są szczotki. O. Jedną wykręciłem i po prostu prawie jej nie było. Będę musiał z taką szczotką pojechać i może się uda kupić. Szczotki to są po prostu takie ogniwa, łączniki, przez które przepływa prąd i dostarcza na wirnik. Plusowy i minusowy jest. I one są wykonane z węgla, jeszcze czegoś. Z węgla jeszcze czegoś. I po prostu się zużywają. Ten diaks po prostu dość długo pracował, dość dużo jego używałem. Tak jest po prostu, jak się weźmie szczotki i zużyją się, to czasami bywa tak, że silnik się psuje i nawet jak się szczotki zmieni, to silnik już i tak nie działa. Są takie przypadki. Miałem taki przypadek w odkurzaczu, który bardzo dużo mocy pobierał i myślałem, że jest ok, ale wszystko robiłem, co mogłem I okazało się, że jednak nie dał rady silnik, bo zbyt długo pracował na szczotkach, które po prostu się zużywały. Za duże prądy przepływały przez uzwojenie wirnika i po prostu on, kochani, o, para. Tu jest szczotka. Powinna być dłuższa. Ona już bardzo iskrzyła na komutatorze. Już po prostu inny głos był. Inny głos był w trakcie obrotów silnika. Dźwięk był taki, jakby się właśnie coś zaczęło psuć i od razu wyłączyłem. Przerwałem pracę i sprawdziłem te szczotki. No i po prostu tak to wygląda. Muszę kupić szczotki. Może będzie mógł wujek mi pożyczyć diaksa, takiej szlifierki kątowej. Ale nie wiem, bo no wszystko się zużywa i takich rzeczy się za bardzo nie każdy pożycza, nie? Ale wziąłem dreamerka. Może niektóre rzeczy będę mógł dreamerkiem zrobić. Bo będę chciał tutaj ładną szybkę wyciąć do tej, no, do tego kufra. Gdzie on jest? A, tam on jest. Tam. Będzie mi trochę łatwiej szybkę zrobić z pleksji. No bo musiałbym zrobić tam oprawę i tą oprawę musiałbym dobrze tak przykręcić. No i trochę więcej byłoby roboty. Szybka byłaby lepsza. Oczywiście z czasem pewnie zastosuję, podejrzewam, szybkę, jak zrobię dobrą oprawę. <clears throat> A na razie użyję po prostu pleksji. Ładnie ją jeszcze wypoleruję takim specjalnym tem, tylko chwilowo przy sobie nie mam nic do polerowania, ale z tego co się dowiedziałem, to pasta do zębów taka z fluorem jest dobra do polerowania pleksji. Przetestowałem to i to naprawdę się sprawdza. No i po prostu tu zrobię tak samo. No. A szybka, która tam była, to nie jest tak w pełni, ona z dwóch szybek się składa, wiecie, i po prostu łatwiej się rozpada niestety.
I byłoby naprawdę ciężko zrobić na szybce. Musiałbym mieć po prostu dwie szybki. Znaczy, co ja mówię, jedną szybkę, która by ogarnęła tam te całe lipko wycięte. No a tu jest właśnie dwie szybki są i one tak ładnie są, że nie było widać, że są dwie, ale jak zaczął ten klej na gorąco się po prostu, jak to można powiedzieć, stawać mniej efektywny, to zaczęły się odchylać po prostu. <clears throat> I dlatego na razie użyję plexi, ładnie wymodeluję wszystko, zrobię na ekstra. Tylko właśnie trudno będzie, bo chwilowo tego diaksa nie mam. Jak nie będę miał wyjścia, to będę próbował dreamerkiem przeciąć. Też się uda, tylko będzie jeszcze trudniej. Ale jak nie będzie wyjścia, to będę próbował dreamerkiem. No. No i tego. Na pewno jakoś dam radę i będzie ok. Możliwe, że jutro, mam nadzieję, że jutro mi się uda to zrobić. No. No dobra, kochani, tym się chciałem z wami podzielić. Jest fajnie. Jest fajnie, tu jest super, mega fajnie, ale już nadszedł czas pożegnać się z tym miejscem. A za rok do Krakowa, w góry, jak wszystko się dobrze ułoży, jeśli chodzi o pieniążki. Bo jeszcze remont, po remoncie, taki niewielki remont, zmiana drzwi i okien pewnie, bo jak przerobić to wszystko i tak to może być właśnie inaczej. No. No dobra, to pozdrawiam was bardzo serdecznie. Hejka, pa.